Dzień dobry Państwu. Dziś wybiorę się do Muzeum Narodowego w Krakowie i w kolejnym odcinku w ramach projektu Kultura w sieci Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego opowiem o jednej z najsłynniejszych gotyckich rzeźb w naszych zbiorach. Będzie o Madonnie z Krużlowej w Pałacu Biskupa Erazma Ciołka przy ulicy Kanoniczej. Pałac Biskupa Erazma Ciołka mieści m.in. Galerię Sztuki Dawnej Polski od XII do XVIII wieku. Tam eksponowana jest nasza Madonna, a wersja zdigitalizowana jest w serwisie Wirtualne Muzea Małopolski. Madonna z Krużlowej została wykonana z drewna lipowego i ma 118 cm wysokości. Trzeba od razu podkreślić, że jest to rzeźba bardzo wysokiej klasy. Zapewne powstała w jakimś warsztacie krakowskim. Jest datowana na początek XV wieku, może około 1410 i reprezentuje typ, który nazywamy Piękną Madonną. Tego typu rzeźby powstawały szczególnie w Europie Środkowej, przede wszystkim w Austrii, w Czechach czy na Śląsku. I właściwie prawdziwa piękna Madonna to powinna być rzeźba kamienna i pełnoplastyczna. Tego typu klasyczną realizacją w naszych zbiorach jest na przykład Piękna Madonna z Wrocławia, dziś w Muzeum Narodowym w Warszawie. Ja teraz właśnie ją Państwu pokazuję. Tymczasem nasza Madonna z Krużlowej jest drewniana i ścięta z tyłu. Ona nigdy nie była przeznaczona do oglądania ze wszystkich stron. Najprawdopodobniej była figurą ze środkowej części nastawy ołtarzowej. Miała także pierwotnie koronę na głowie, ale ta korona się nie zachowała. Madonna reprezentuje tak zwany styl piękny, czyli nurt w sztuce gotyckiej popularny na przełomie XIV i XV wieku, który charakteryzował się dworską idealizacją. Malowane i rzeźbione postacie były smukłe, wysokie, o delikatnych rysach, o dłoniach z bardzo długimi palcami, a przede wszystkim odziane w szaty o bardzo charakterystycznych fałdach. Miękkie, plastyczne, dekoracyjne fałdy układające się w kaskady to właśnie są typowe elementy tak zwanego gotyku pięknego. Zobaczcie Państwo, na froncie jest tak zwana fałda agrafowa w kształcie litery V, A po bokach mamy piękne kaskady. Bardzo ważnym elementem tego wyidealizowanego piękna Matki Boskiej jest jej twarz, która wpisuje się w późnośredniowieczne kanony urody. Wówczas uważano, że kobieta powinna mieć mały nos i drobne usta, ale za to olbrzymie czoło. Panie nawet wyskubywały sobie włosy, żeby trochę to czoło powiększyć. Oprócz wysokiego czoła należało jeszcze mieć złociste blond włosy oraz mleczno-białą cerę. No, żeby to osiągnąć, panie stosowały na włosy różne ziołowe płukanki, a na cerę nakładały kremy i maseczki rozjaśniające, na przykład na bazie oślego mleka. Natomiast w porównaniu do Madonny dziwnie brzydkie może nam się wydawać dzieciątko, głównie dlatego, że ma okropnie odstające i wielkie uszy. Ta rzeźba jest tak wysokiej klasy, że raczej nie ma możliwości, żeby jej autor po prostu sobie nie poradził z proporcjami uszu. Być może ma to nam pokazywać, że Jezus wysłucha każdej naszej modlitwy, usłyszy każde wołanie, nadstawia ucho ku naszym prośbom. Ale z drugiej strony są też inne interpretacje. Na blogu Muzeum Narodowego w Krakowie znajdziemy na ten temat wpis doktora Wojciecha Marcinkowskiego, który przywołał być może jako wzorzec wcześniejszy przykład Madonny z Salzburga z lat 40. XIV wieku, który dzisiaj jest w muzeum w Berlinie. I tam mamy do czynienia z dzieciątkiem, które nie tylko ma wielkie uszy, ale jeszcze wykonuje gest nasłuchiwania. W tym przypadku jednak może to mieć związek z faktem, że Maria stoi na lwie, który ryczy, więc domyślamy się, że Jezus nasłuchuje tego ryku lwa. Tak, proszę Państwa, to jest lew. W średniowieczu wierzono, że lwica rodzi martwe młode, a lew po 3 dniach ożywia je swoim oddechem, czy też rykiem. I to miało odnosić się do Boga Ojca, który na trzeci dzień po męce swego syna obudził go do życia. Czyli po prostu byłaby w tym ukryta zapowiedź przyszłej męki i zmartwychwstania dzieciątka. W takiej średniowiecznej rzeźbie nic nie jest przypadkiem i każdy motyw mógł mieć istotne teologiczne znaczenie. I tak bardzo ważnym elementem jest to, że Chrystus jest całkowicie nagi. To ma znaczenie eucharystyczne. Oto Maria prezentuje nam ciało Chrystusa. Następnym ważnym szczegółem jest jabłko, które trzyma dzieciątko. To odwołanie do grzechu pierworodnego. Chrystus jest nowym Adamem, a Maria nową Ewą. Razem przynoszą światu odkupienie grzechu pierwszych ludzi.
Nasza Madonna nazywa się z Krużlowej, ponieważ pochodzi ona z kościoła w Krużlowej Wyżnej w powiecie sądeckim. Tamtejsza parafia powstała w pierwszej połowie XIV wieku, ale obecny drewniany kościół został zbudowany w 1520 roku, a więc ponad 100 lat po powstaniu naszej rzeźby. Najstarsze udokumentowane wzmianki o Madonnie z Krużlowej pochodzą z XVII i z XVIII wieku i tak naprawdę nie wiadomo, czy ona była od początku w Krużlowej, czy znalazła się tam dopiero w czasach nowożytnych. A jak z Krużlowej Madonna trafiła do muzeum? Otóż w 1889 roku studenci Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych pod opieką profesora Władysława Łuszczkiewicza zwiedzali zabytki Sądecczyzny i spisywali oraz rysowali na przykład wyposażenie kościołów. W tej chwili widzicie Państwo zdjęcie z tej właśnie wycieczki, ze zbiorów specjalnych PAU i PAN w Krakowie. To jest wnętrze kościoła w Libuszy, no i podpisane, że są na nim studenci Wyspiański, Maszkowski, Czynciel i Mehoffer. Niestety ten akurat kościół w Libuszy już nie istnieje. Spłonął najpierw w 1986 roku, a potem odbudowany ponownie spalił się w 2016 i już go w ogóle nie ma. Oczywiście oprócz zdigitalizowanych zbiorów mamy także zdigitalizowane artykuły i książki i ja tutaj polecam na przykład w Sądeckiej Bibliotece Cyfrowej publikację doktora Tadeusza Łopatkiewicza poświęconą właśnie tej wycieczce w Sądeckie z 1889 roku. Okazuje się, że najlepsze, najdokładniejsze rysunki inwentaryzacyjne robił właśnie młody Stanisław Wyspiański, a szkicowniki z tej wycieczki znajdują się dzisiaj w Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego. To jest osobna ciekawa sprawa, bo te rysunki uważano za zaginione w czasie II wojny światowej i dopiero w 2002 roku Tadeusz Łopatkiewicz wraz ze swym bratem Piotrem odkryli je zapomniane w Muzeum UJ. Dzięki temu mamy informacje na temat dzieł, które nie przetrwały do dziś, jak chociażby gotycka chrzcielnica ze wspomnianego już spalonego kościoła w Libuszy. 10 sierpnia 1889 roku zakończyła się ta wycieczka pod opieką Łuszczkiewicza, ale Wyspiański i Mehoffer postanowili kontynuować inwentaryzację na własną rękę. W Grybowie mieszkał wuj Mehoffera, a jakieś 6 kilometrów od Grybowa znajduje się Krużlowa Wyżna, gdzie młodzieńcy sporządzali kolejne rysunki od 11 do 15 sierpnia. W ołtarzu kaplicy bocznej w kościele w Krużlowej Wyspiański odkrył gotycką Matkę Boską z Dzieciątkiem i naszkicował ją. Dzięki temu odkryciu rzeźbą zainteresowało się środowisko krakowskie i można powiedzieć, że w ostatniej chwili, ponieważ już niedługo Madonna ta z ołtarza wywędrowała do kruchty, a potem nawet na strych. Taki raport złożył Ludwik Puszet, artysta i historyk sztuki, w 1899 roku.
W kościele tym na strychu w wieży znajdowała się wśród różnych starych rupieci drewniana Madonna. Ludziom miejscowym nie podobała się z powodu, że była nieładnie wygięta. Do nabożeństwa też zupełnie jej nie używano. Wobec tego ksiądz proboszcz Krużlowy uprzejmie pozwolił rzeźbę tę zabrać i do któregoś z krakowskich muzeów oddać.
Niestety nie wszystkie zabytki inwentaryzowane w 1889 roku przez krakowskich studentów miały tyle szczęścia, co Madonna z Krużlowej. Część z nich po prostu zaginęła, uległa zniszczeniu i niewiele brakowało, żeby tak też się stało z tą wspaniałą Madonną. Na szczęście jednak jako dar proboszcza Władysława Szymanka figura trafiła w 1899 roku do Muzeum Narodowego w Krakowie. Początkowo była eksponowana w galerii w Sukiennicach, a od 1924 roku w wieży ratuszowej. Oczywiście, kiedy nadeszła okupacja, to Niemcy zainteresowali się wieloma naszymi dziełami sztuki, w tym także Madonną z Krużlowej. Spodobała się samemu Hansowi Frankowi, który ponoć postawił ją sobie w swoim gabinecie na Wawelu. Na szczęście po wojnie znów znalazła się w Muzeum Narodowym, najpierw w galerii w Kamienicy Szołajskich, potem w czasie jej remontu była przez kilkanaście lat eksponowana na Wawelu, a obecnie w Pałacu Biskupa Erazma Ciołka przy ulicy Kanoniczej. Ponieważ rzeźba stała się sławna i rozpoznawalna, to w Krużlowej zaczęto trochę żałować, że ten zabytek został oddany do Krakowa. W 1963 roku wykonano kopię Madonny i umieszczono tę kopię właśnie w kościele w Krużlowej. Ale w roku 2000 jakiś mało rozgarnięty złodziej ukradł tę kopię. Pewnie myślał, że to oryginał i ta kopia już się nie odnalazła. Wykonano nową i ta nowa kopia trafiła do nowego murowanego kościoła w Krużlowej, ale kilka lat temu zastąpiła ją kolejna, wydrukowana w 3D. A zatem teraz kopie są i w starym, i w nowym kościele. Dziękuję Państwu bardzo za obejrzenie tego odcinka. Tak samo jak poprzednio tu na dole są opisy wszystkich dzieł sztuki i archiwalnych fotografii, które wykorzystałam w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania, zapraszam na mój blog posztukiwania.pl i do zobaczenia za kolejne 2 tygodnie.